Nowa wieża widokowa na terenie gminy Osieczna. Na miłośników pięknych widoków i leśnych spacerów czeka nowo wybudowana wieża widokowa Jagoda dwa. Na wzgórzu, wśród lasów, nieopodal centrum Osiecznej, powstała trzydziestometrowa budowla, z której rozpościera się przepiękny widok na Osieczną i okolice. Osieczna ma wyjątkową atrakcję. To nowa wieża widokowa. Nowa wieża zastąpiła starą, która nie nadawała się już do użytku i była o wiele niższa. Budowa nowego obiektu trwała siedem miesięcy. Z nowej wieży doskonale widać jezioro Łoniewskie, okoliczne wioski oraz zielone połacie lasów i pól uprawnych. Dotarcie do nowej wieży nie jest trudne, przy drodze postawiono tablice informacyjne. Jadąc od strony Leszna należy skręcić w prawo tuż za stacją benzynową, po dystansie około jednego kilometra ponownie skręcamy w prawo i docieramy do niewielkiego parkingu leśnego. W dalszą drogę musimy się wybrać pieszo lub rowerem. Wzdłuż leśnej ścieżki prowadzącej do wieży ustawiono tablice edukacyjne. Pokonując drogę pod górę, można zatrzymać się i poczytać o roli i funkcjach lasu oraz występujących w Wielkopolsce żółwiach. Aby móc podziwiać piękne widoki, trzeba pokonać około sto pięćdziesiąt stopni schodów, podzielonych na dwadzieścia jeden segmentów. Obiekt cieszy się sporym zainteresowaniem i przyciąga miejscowych spacerowiczów i wielu turystów.